Przywitaj się.
No siemka, z tej strony oczywiście FireRed. I dziś Krystian ma coś wam do powiedzenia, ale on się musiał na chwilę wyciszyć. Więc poczekajcie.
To tak. To tak.
Oddaję mu głos.
Proszę kamery na mnie. Oto pewnie zauważyliście, kurde. Au. <laughs> Dobra, od nowa, czekaj. A!
No mów, mów.
Pewnie zauważyliście, że dawno nie było coś odcinków. Pewnie nie zauważyliście, bo nas nie oglądacie. Hmm, dobra, ale przejmuję, przejmuję jak gadam do widzenia, do dobranoc. Mówił Krystian Radziszewski o ode
Tak, bo, bo przez, przez, przez pewną osobę, której nazwy nie będę...
E, nie mówiąc imienia number six.
<laughs> Tak, mam depresję, przez co nie chce mi się nic robić, nie chce mi się nawet żyć. Do widzenia, noła!
Znaczy nic do, nic do pani nie mamy, ale wiesz, to sprawy, no, poza kamerami.
Ale noła, noła. I no, noła.
No.